Rolnik szuka żony osiem, Kamila źle wybrała. Pożegnała się z Adamem. Rolnik szuka żony Środa, dwudziestego czwartego listopada, godzina ósma trzydzieści pięć, udostępnij, komentuj, cztery, Kamila wybrała Adama, ale czy ten wybór podyktowany był głosem serca? Raczej na to nie wygląda. Czy bohaterka programu Rolnik szuka żony podjęła złą decyzję? Internauci sugerują, że para nie jest już razem. Takie wnioski można wysnuć z opublikowanych fragmentów jedenastego odcinka produkcji T V P. Kamila do swego domu zaprosiła Jana, Tomasza i Adama. Początkowo to Jan był faworytem rolniczki. Po tym, jak nieoczekiwanie podziękowała mu za udział w programie Rolnik szuka żony i odesłała do domu, jego miejsce zajął Tomasz. Na randce Kamila powiedziała mu wprost, że ma u niej największe szanse. To jednak długo nie trwało i po spotkaniu z rodziną i przyjaciółmi, kobieta zdecydowała, że to jednak Adam pasuje do niej najbardziej. Czy jednak w jej decyzji nie było za dużo kalkulacji, a za mało głosu serca? Kamila i Adam, nieporozumienie. W dziesięć odcinku programu Kamila pojechała do Adama, aby poznać jego rodzinę. Widać, że mężczyzna chciał zrobić wszystko, żeby rolniczka poczuła się dobrze w jego rodzinnym domu. Kamila przyjeżdża do mnie, aby poznać moich rodziców. Emocje buzują w środku, wyznał. Myślę, że energia i osobowość Adama bardziej pasują do mnie niż energia Tomka. Nasze kontakty przez dwa tygodnie były jednak sporadyczne, wyznała Kamila, jadąc do Adama. Nie padły żadne słowa związane z uczuciami rolniczki. Niczego nie oczekuję, nie nastawiam się na nic, powiedziała wprost. Rodzina Adama przyjęła ją bardzo ciepło. Mama była Kamilą oczarowana. Ma piękny uśmiech, cały stres przy niej mija, wyznała. Adam zabrał Kamilę na wędkowanie. To jest ważny dzień dla nas obojga, przyznała rolniczka.
Jednak już podczas rozmowy sam na sam pojawiły pretensje i padły zarzuty o to, kto i dlaczego ma być zdobywany. Ja chcę być zdobywana, ale ty też chcesz być zdobywany. Ja nie będę pierwsza wychodziła z inicjatywą, zarzuciła mu Kamila. Będę się starał lepiej poznać Kamilę, ale jeśli poczuję, że to nic nie daje, to się wycofam, oświadczył wprost. Ten kontakt powinien być, a go nie ma, powiedziała Kamila. Chcę, żebyś pokazała, że też tego chcesz, ripostował Adam. Kamila i Adam nie są już razem. W zwiastunie jedenastego odcinka widać Kamilę żegnającą się z Adamem. Czyżby para się rozstała? W kolejnym odcinku Rolnika pary wybiorą się na wyjazdowe randki. Jednak z migawek można wywnioskować, że akurat ta para na wspólną randkę się nie wybierze. Pokazano fragmenty randek Kamila z Asią, Krzysztofa z Bogusią i Elżbiety z Markiem. Zabrało fragmentów randki Kamili i Adama. Wnioski nasuwają się same. Internauci nie mają wątpliwości, że Kamila sama nie wie, czego chce i dokonała niewłaściwego wyboru. Oto, co piszą internauci na oficjalnym profilu programu na Facebooku. Rolnik szuka żony, Rolnik szuka żony osiem, Kamila bezlitośnie krytykowana. Żaden mężczyzna z nią nie wytrzyma, widać po Kamili, że to jest pod kamery. Tam nie ma nic. Wiecznie niezadowolona, wiecznie wszystko źle. Takiej nie dogodzisz. Przyjechała go odwiedzić i znów ma pretensje. Bo zioły ładem pryskaj. Przecież gołym okiem widać, że z tej mąki chleba nie będzie. To fakt, sama powiedziała, że wybrała jego, bo coś tam zrobił. Zero zauroczenia. Nic nie rozumiem, po co w ogóle jakiegokolwiek wybrała. Tam już jest po temacie, nie było ich na randkach w zwiastunie kolejnego odcinka. W zwiastunie migawka z nimi wyglądała na pożegnanie. Co naprawdę wydarzyło się pomiędzy Kamilą i Adamem? Wszystkiego dowiemy się w kolejnym odcinku. Rolnik szuka żony osiem, przed finałem jeden dziesięć Rolnik szuka żony osiem, Krzysztof, Elżbieta Czabator, Stanisław Pytlarz, Kamila Bosi Kamil Źródło, Akpa udostępnij czytaj również, Rolnik szuka żony osiem, Stanisław odrzucił wszystkie kandydatki.
Brak szacunku. Rolnik szuka żony osiem, Marek zakochał się w Elżbiecie. Internauci mają wątpliwości Don Gucci, imię ojca, syna i Lady Gagi, recenzja, tylko w Interii. Cary Fukunaga i Linus Sandgren, Bond na miarę naszych czasów. Więcej newsów o filmach, gwiazdach i programach telewizyjnych, ekskluzywne wywiady i kulisy najgorętszych premier znajdziecie na naszym Facebooku Interia Film. Udostępnij, komentuj. cztery. Dowiedz się więcej na temat Rolnik szuka żony osiem zakupy.